Porucznik Czwarteczek, słucham.
Panie poruczniku, szeregowy Kukuła melduje się.
Kukuła, gdzie jesteś? Powinieneś już być na pododdziale.
No tak, panie poruczniku, ale...
Co ale? Masz 10 minut spóźnienia. Jeśli za 5 minut cię nie będzie, będziesz miał kłopoty.
Panie poruczniku, nie wyrobi się w 5 minut.
Kukuła, 2 tygodnie za mną łaziłeś, żebrałeś o 3 dni wolnego i dostałeś.
Tak, pamiętam i bardzo dziękuję panu porucznikowi.
Żołnierzu, co ja mam z tobą? Za ile minut będziesz?
Nie wiem, ile to minut, ale nie będzie mnie do poniedziałku.
Dzisiaj jest poniedziałek, Kukuła.
Ale ja mówię o następnym poniedziałku. Lekarz wypisał mi L4.
Żołnierzu, wytłumacz mi. Dostałeś 3 dni wolnego. Co odwaliłeś, że po 3 dniach masz 7 dni chorobowego?
Pojechałem z Nynusiem na Mazury popływać kajakiem.
To co się stało na tym kajaku? Miałeś wypadek, wybiłeś bark? Nie wiem, nadwyrężyłeś mięśnie grzbietu?
Nie, panie poruczniku, za mocno się opaliłem i teraz mnie wszystko piecze. Lekarz kazał mi się schładzać i uważać na słońce.
A co z szeregowym Nynusiem?
Nynuś jest w gorszym stanie niż ja. Do poniedziałku się nie wyleczy.
Szlag mnie trafi, sezon letni się zaczął. Żołnierze będą teraz brać L4 na potęgę.
O, rozłączył się. Nynuś, nie żryj całej pizzy, zostaw mi kawałek. Chcesz kolejne piciu? No pewnie, tylko zimne.